Cześć, dzień dobry! Witam Cię bardzo serdecznie na kanale Pełna Wiary. Ja nazywam się Kasia i w dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, które najczęściej jest zadawane. Dlaczego jestem protestantką? Długo zwlekałam, bałam się hejtu, yy, bałam się linczu ze strony ludzi, yy, ale w końcu doszłam do wniosku, że, yy, że muszę wyjść z mojej mięciutkiej strefy komfortu. Po to, aby tak naprawdę powiedzieć publicznie o tym, jak odnalazłam Boga, jak Bóg zmienił moje życie. No dobra, to zaczynamy od początku. Wychowałam się w rodzinie katolickiej, bardzo wierzącej, bardzo praktykującej. Moi rodzice zrobili wszystko, co umieli, najlepiej jak tylko się dało, najlepiej jak potrafili, aby przekazać mi wartości katolickie. Nie mam im nic do zarzucenia, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że jako ludzie mamy wolną wolę i ja z tej wolnej woli e, korzystałam. W tamtym czasie uważałam, że wiara to jest to samo co religia. Wydawało mi się, że trzeba trzymać się pewnych zasad, wykonywać te zasady, yy, zgadzać się na to, robić wszystko dokładnie tak, jak jest zapisane, jak jest przekazywane z pokolenia na pokolenie. Robić rzeczy tak, a nie inaczej. Koniec, kropka. Myślałam też, że my, katolicy, jesteśmy najlepsi, najmądrzejsi, a wszyscy inni to są głupki. Wierzyłam w Boga, ale nie chciałam być fanatyczką, więc yy, bardzo skutecznie oddzielałam strefę sacrum od profanum. Kiedy chodziłam do kościoła, to byłam z Bogiem, to był mój czas z Bogiem, ale przez dziewięćdziesiąt procent mojego życia robiłam to, co chciałam, tak jak, jak, tak jak chciałam i e, nie chciałam, aby Bóg mieszał się w moje życie. Bawiłam się w horoskopy, imprezowałam, wchodziłam w jakieś niezbyt e, dobre relacje, w toksyczne związki, e, paliłam papierosy, przeklinałam. Byłam bardzo pogubiona, miałam ogromną wyrwę w sercu, którą chciałam za wszelką cenę zapełnić tym, co oferował świat, co oferuje kultura. Zamiast tego czułam się jeszcze gorzej. Czułam się bardzo źle. Wydawało mi się, że jestem taka wyzwolona, taka wolna, a tak naprawdę czułam, jak toczę się totalnie na dno. Teraz z perspektywy czasu wiem, że spotkałam Jezusa. Moje spotkanie z Jezusem było dwuetapowe. I trochę to mogę porównać do takiego spotkania, yy, jakie miał Szaweł, który był osobą religijną, który Był gorliwy w tym, jak praktykował wiarę, jak rozumował wiarę. Był przekonany, że robi tak, jak trzeba. I ja tak samo. Ja tak samo. Wydawało mi się, że robię tak, jak trzeba, bo yy, raz na jakiś czas chodziłam do spowiedzi, raz na jakiś czas yy, czułam skruchę, przyjmowałam komunię świętą i uważałam, że jest wszystko w porządku, że tak właśnie powinno wyglądać chrześcijańskie życie. I nie, nie. W tym momencie właśnie pojawił się Bóg w moim życiu. Tak jak Szaweł potrzebował stracić wzrok, aby zauważyć Boga, aby zobaczyć, gdzie jest Jezus, kim jest Jezus, tak samo ja potrzebowałam stracić mój fundament, na którym budowałam swoją wiarę, aby zechcieć szukać Boga, który jest żywy i prawdziwy. Spotkałam odpowiedź na moje modlitwy. Od dłuższego czasu modliłam się o to, aby Bóg um, zesłał mi mężczyznę, który będzie dla mnie mężem, który będzie troskliwy, dobry, silny, mądry, który będzie dbał o mnie, który będzie taki szczery i dobry. I Bóg odpowiedział na tą modlitwę. Spotkałam Radka w bardzo zaskakujących okolicznościach i to był pierwszy człowiek, pierwszy człowiek, który powiedział mi o sobie całą prawdę. Zaskoczył mnie tym, że nic przede mną nie ukrył. Powiedział mi o wszystkich swoich błędach, o swoich porażkach i powiedział, jeżeli nie chcesz być ze mną, no to zrozumiem to, bo to jest całkiem logiczne. A ja wtedy zrozumiałam, dotarło do mnie, że to jest odpowiedź na moje modlitwy. Że żaden potencjalnie dobry kandydat, którego, których miałam wcześniej, nie potrafili, nie mieli na tyle odwagi, by żyć w prawdzie. A on miał odwagę. I takiego właśnie Radka pokochałam, który nie boi się mówić prawdy. Przy nim całkowicie chciałam zmienić swoje życie. Poznałam człowieka, który w jakiś sposób, wtedy dla mnie niezrozumiały, stał się dla mnie takim no, autorytetem. Porzuciłam imprezowanie, przestałam się upijać, oderwałam się od takich toksycznych relacji, które budowałam przez lata. Zachciałam budować rodzinę.
O czym nawet przestałam marzyć przez moment. Zrozumiałam, że tak, może moje koleżanki są na innym etapie, ale ja chcę zostać żoną, chcę być mamą i chcę budować dom. To było coś dla mnie nowego. I z jednej strony widziałam taką ogromną przemianę we mnie, ogromną zmianę w moim sercu, taką odpowiedź, Bożą odpowiedź na to, że idę w dobrym kierunku, a z drugiej strony zostałam odsunięta od Jezusa, którego znałam, ponieważ Radek był rozwodnikiem, a w momencie, kiedy związałam się z rozwodnikiem, nie mogłam już przyjmować Komunii Świętej i nie mogłam liczyć na uzyskanie rozgrzeszenia w konfesjonale. Pamiętam ten ból. Pamiętam, jak płakałam, jak przepłakałam całą mszę świętą, takim bardzo głośnym i głębokim płaczem. Nie rozumiałam tego. Jak z jednej strony Bóg y, pokazuje mi, wyrywam cię z błota i stawiam cię na nowej drodze, a z drugiej odcina mi dostęp do tego, co znałam, do religii, którą praktykowałam, którą znam tak dobrze, trzymałam się tych zasad, bo były dla mnie, no, takie akceptowalne. A teraz raptem, co mam z tym zrobić? <laughs> I chociaż nie rozumiałam, nie rozumiałam tego, to bardzo chciałam zrozumieć. I właśnie wtedy postanowiłam, że sięgnę po Biblię. Z różnych stron słyszałam różne porady, yy, różne głosy, jak powinnam robić, co powinnam robić, jakie są zasady. A ja chciałam zrozumieć. Chciałam sięgnąć do samego źródła, co mówi Bóg, co nauczał Jezus, czego Jezus nauczał. To chciałam zrozumieć. I tak bardzo zapragnęłam dostosować się do tego, co jest w Słowie Bożym. Mijały lata, byłam mamą trójki dzieci w wieku takim przedszkolnym, trzy cztery lata i było mi bardzo ciężko. Nie mogłam znaleźć wspólnoty, nie mogłam znaleźć kościoła, w którym czulibyśmy się dobrze. Wszędzie, gdzie przychodziliśmy, wszędzie, gdzie uczestniczyliśmy, byliśmy gorsi.
Byliśmy obcinani takim wzrokiem suchym. Cześć piesku, chcesz tutaj przyjść na głaskanie? W żadnym kościele nie było takiej przestrzeni ani miejsca na budowanie relacji, na, na rozmowę o tym, przez co przechodzimy, co czujemy, yy, jakie mamy przemyślenia na temat Boga. Nie mogliśmy znaleźć takiej wspólnoty. Bardzo chciałam wychować dzieci w wierze. Bardzo mi na tym zależało, dlatego przed każdą mszą świętą czytałam dzieciom Biblię, robiłam im takie zajęcia. Chciałam, aby zrozumiały to, co jest napisane w Słowie Bożym, aby później w czasie mszy świętej się nie nudziły, aby mniej więcej coś rozumiały z tego, co, co się odbywa w czasie nabożeństwa. Nie zmienia to faktu, że ciągle czułam się wyobcowana, samotna. Prawdopodobnie, nie byłam zdiagnozowana, ale prawdopodobnie przechodziłam przez depresję. I spotkałam się raz z moją kuzynką, katoliczką, <laughs> która mi powiedziała, abym poszukała w internecie jakiejś wspólnoty, w której spotykają się kobiety, spotykają się mamy, żebym sobie poszła na takie spotkania, na takie grupki, żebym sobie poszukała takich kościołów, gdzie są nabożeństwa dla dzieci. I w internecie znalazłam Kościół Dom. Na początku nie wiedziałam, co to znaczy Kościół Zielonoświątkowy, więc zaczęłam szukać informacji, co to jest, czy to nie jest jakaś sekta. Po jakimś czasie, jak się przekonałam, że to jest odłam chrześcijaństwa, że to jest bezpieczne, że nie muszę wypisywać się z Kościoła katolickiego, ani nigdzie zapisywać, nic nie muszę, żadnych dokumentów podpisywać. Mogę po prostu przyjść, zobaczyć, posłuchać. No to spytałam się męża, czy byśmy poszli pewnej niedzieli i całą rodziną po prostu się wybraliśmy na takie niedzielne spotkanie. I co mnie zaskoczyło? Zaskoczyło mnie to, co tam spotkałam. Uśmiechniętych, serdecznych ludzi, otwartych na rozmowę. Po raz pierwszy nikt nie patrzył z pogardą na mojego męża, który jest łysy i w tatuażach. Nikomu nie przeszkadzały dzieci, które mają swoje potrzeby, są głośne, biegają. Wręcz przeciwnie, była dla nich przygotowana specjalna sala, specjalne zajęcia, aby dzieci mogły poznawać Biblię adekwatnie do swojego wieku, do swoich jakichś możliwości percepcyjnych. Po raz pierwszy Byliśmy w kościele, w którym nie było oceny, a była jakaś taka, wtedy to nazywałam, niesamowicie przyciągająca, taka dobra energia. Tak to postrzegałam w tamtym czasie. I teraz wiem, że w tych ludziach wtedy spotkałam Jezusa. Takiego żywego, prawdziwego Jezusa. Spotkałam Go w muzyce, spotkałam Go w słowach piosenek, spotkałam Go w kazaniu, które słyszałam i spotkałam Go w szczerych i bardzo głębokich rozmowach przy kawie, które odbyliśmy po nabożeństwie. Nikt, nikt nie mówił mi swojej opinii, bo tego się obawiałam, że ktoś mi będzie narzucał swoją opinię. Za to każdy zachęcał mnie do tego, abym czytała Słowo Boże, abym sięgnęła po y, konkretne fragmenty, przeczytała taką historię albo zastanowiła się nad tą przypowieścią. Nikt mi nie narzucał swojej opinii. Zachęcano mnie do tego, abym sama sięgała po Słowo Boże. Yy, I nie jakieś konkretne, że o, tylko ten egzemplarz będzie dla ciebie właściwy. Nie, mówili, jaką masz Biblię w domu, taka jest dobra, po prostu sięgnij po Biblię i zacznij ją czytać. Nikt też nie wciskał mi swojej teorii. Za to każdy podkreślał, że mogę budować swoją relację z Bogiem. I że to jest podstawa, abym chciała zbliżyć się do Boga. Poczułam wolność, ulgę, akceptację i ogromne wsparcie. I właśnie wtedy Jezus całkowicie mnie przemienił. Zmienił depresję na radość, lęk przed ciążą w radość z macierzyństwa. Liczne kompleksy, które ciągle mnie niszczyły i zjadały od środka, w poczucie wartości. Niepodważalne poczucie wartości. Zamienił gonitwę za karierą, taką chęć udowadniania innym, że potrafię, że, że jednak jestem coś warta. Zamienił to na chęć budowania ciepła domowego ogniska i na edukowanie dzieci w edukacji domowej. Bóg zaczął rozwijać nasze talenty. Zaczął rozwijać mój głos, mój śpiew, rozwijać mojego męża w, w wyścigach samochodowych. Mojemu mężowi dał pracę marzeń. Nigdy się nie spodziewał, że z mechanika takiego zwykłego stanie się szefem teamu motosportowego, że będzie zdobywał Mistrzostwa Polski, będzie uczył ludzi, jak jeździć, jak wygrywać, będzie szykował samochody na tory w Polsce i za granicę. To jest niesamowite, jak Bóg działa w naszym życiu. Jestem pod wielkim wrażeniem tego, że Bóg tak rozwinął moje konto na Instagramie. Nie musiałam używać żadnej reklamy. Po prostu to jest Boże działanie w moim życiu. Takie jest świadectwo. Bóg też chronił moją ciążę, kiedy była zagrożona, kiedy było tyle złych diagnoz. Bóg cały czas był ze mną i chronił nas. I dzisiaj cieszymy się całą piątką naszych dzieci. Wierzę głęboko w to, że to Bóg sprawił, że to całe leczenie, które przyjmowałam, tak dobrze zostało przyjęte przez mój organizm i że dzisiaj jestem już bez, bez jakichkolwiek przerzutów, jestem wolna od raka piersi. Straciłam Jezusa, którego znałam w Komunii Świętej, ale odnalazłam Jezusa, który jest spisany w Słowie Bożym. Przekonałam się na własnym życiu, jak cudowna jest Boża miłość, łaska i wiem, że nic nie jest w stanie oderwać mnie od tej cudownej miłości, którą mam w Jezusie Chrystusie. Będąc w Kościele katolickim, nie umiałam tego dostrzec. Myliło mi się to, co jest biblijne, z tym, co jest y, po prostu częścią kultury. Nie wiedziałam, co mówi Bóg, a co jest tworem ludzkim, co, co jest stworzone przez ludzi tak naprawdę. To było dla mnie takie trudne do oddzielenia, do zrozumienia. Dzisiaj drzwi Kościoła katolickiego są dla nas otwarte. Nie zostaliśmy wyrzuceni, nie wypisaliśmy się z niego jakimiś tam dokumentami. Mój mąż przeszedł przez cały proces sądowy i uzyskał unieważnienie związku małżeńskiego przez sąd biskupi. Więc dzisiaj oficjalnie nie jest rozwodnikiem i według zasad Kościoła katolickiego nie jesteśmy grzesznikami. Ale my już znaleźliśmy nasz duchowy dom, yy, znaleźliśmy społeczność, w której czujemy się jak w rodzinie i nie czujemy żadnej potrzeby odchodzenia, wychodzenia z tego miejsca, w którym jesteśmy teraz. To jest moje świadectwo, moja historia. Twoja historia na pewno jest zupełnie inna i na pewno równie bardzo ciekawa, jak nie ciekawsza. Jedno chcę Ci powiedzieć, do jednego chcę Cię zachęcić. Szukaj Boga. Szukaj Boga, proś Go o prowadzenie, proś Go o mądrość i czytaj Słowo Boże. Jestem przekonana o tym, że spotkasz Jezusa, bo tylko w Nim jest wolność, tylko w Nim jest przebaczenie i tylko Jezus może dać Ci siły, aby żyć nowym, wspaniałym życiem. I ten odcinek nie powstał po to, aby komukolwiek mówić, do jakiego kościoła ma chodzić, do jakiego kościoła ma nie chodzić. Nie. W tym odcinku chcę Ci powiedzieć, Że Jezus i tylko On jest drogą, prawdą i życiem. I tego się trzymajmy. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!